Siemaneczko, ja jestem aseczeQ, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj jesteśmy w, na stronie Battlefi, no jakoś tak. I to jest stronka, na której są przeróżne turnieje z różnych gier. Na przykład z Critical Opsa. I właśnie dzisiaj jest turniej za pięć godzin. I właśnie chciałem stworzyć, już od dawna tak, chciałem stworzyć drużynę. I ktoś mi powiedział o tej stronie, już nie pamiętam kto. I właśnie chciałem stworzyć drużynę. I będziemy mieć treningi i grać turnieje. Z tych turniejów będą odcinki albo nawet, no odcinki raczej z, z gierek różnych. I właśnie będę, potrzebuję czterech osób do drużyny. Więc możecie pisać w komentarzach swoje y, rangi w Critical Opsie y, i wbijać na Discorda. Tam będę robił rekrutację na moim serwerze Discord i będzie spoko. Możecie pisać też, propono- proponować nazwy yy, w grze, no to aseczeQ. Yy, I możecie no pisać propozycje dla drużyn i pisać, kto by chciał być w drużynie. Oczywiście będę brał tych najlepszych graczy, więc no. Żebyście tam się potem nie dziwili, dlaczego wy nie byliście wybrani. I w tym krótkim filmie to chyba by było na tyle, więc wielkie dzięki za oglądanie. Piszcie w komentarzach, wbijajcie na Discorda. A ja wam dziękuję za oglądanie, trzymajcie się i cześć.